Nie mówi się w ogóle o innej działce, no, znacznie mniejszej, bo nie jest 160, a około tam 7 chyba hektarowej. Za to kwota zakupu, a raczej sprzedaży, podobna, bo 20 parę milionów, tylko że wartość działki zgoła inna.
Tak, mówimy o działce w Macierzyszu. Gdy przygotowując się do tego programu wpisałem właśnie hasło Macierzysz w wyszukiwarkę Polskiej Agencji Prasowej, no to nie znalazło się to właśnie w tej wyszukiwarce, a to oznacza, że temat jest przemilczany przez wszystkie media, no bo wszystkie główne media korzystają właśnie z serwisu Polskiej Agencji Prasowej. Chodzi o to, jak informował Przemysław Czarnek i później też były szef sieci Łukasiewicz Andrzej Dybczyński, działka w Macierzyszu, gdzie pod koniec rządów PiS podpisano list intencyjny w sprawie ośrodka dla SMR-ów. Ta działka została sprzedana za 22 miliony złotych, a jej wartość to kilkaset milionów złotych. Szacunki mówią od 300 do nawet 800 milionów złotych. Takie dane podaje właśnie były szef sieci Łukasiewicz. No i o tym cisza.